Cześć, tu Karolina. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić deser 2 w 1, idealny na święta wielkanocne. Do wykonania dwóch deserów użyłam dwóch jajek, czyli jedno jajko na jedną osobę. No i koniecznie pamiętajcie o tym, aby sparzyć wcześniej jajka wrzątkiem. Do żółtek dodaję 3 łyżeczki cukru i miksuję na puszystą masę. Następnie ubijam białka. Podczas ubijania dodaję około 2 łyżeczki cukru wanilinowego i nie przejęzyczyłam się, tak się on nazywa. Zobaczcie na opakowaniu, na każdym będzie napisane cukier wanilinowy, no chyba że kupicie naprawdę taki dobry cukier z wanilią, to będzie wtedy cukier waniliowy. No chciałam to wytłumaczyć, bo często zwracacie mi uwagę, że ja się przejęzyczyłam, a ja po prostu mówię poprawną nazwę, żeby was nie wprowadzać w błąd. No i przyszła pora na prawdziwy test. Jest idealnie, więc przechodzimy do dalszego działania. Do szklanek nasypuję inkę. Jest to dobre wyjście dla osób, które nie mogą pić kawy, bo są na przykład jeszcze dziećmi albo mają nadciśnienie, no wiecie, o co chodzi. A do drugiej szklanki wsypuję kawę rozpuszczalną. Zalewam około 1/3 szklanki wrzącą wodą. A no taki oczywiście snap też musi być. Muszę Was poinformować o tym, że coś nagrywam. Serdecznie Was do mnie na snapa także zapraszam. Nazywam się tam theammisu. W sumie to przygotowuję te napoje tak według swoich upodobań, dlatego dodałam mniej wody, a wlałam mleko. Jeżeli Wy nie lubicie pić kawy z mlekiem, to oczywiście dodajcie więcej wody, aby to się wszystko wyrównało. Na wierzch inki kawy nakładam wcześniej przygotowaną masę z żółtek, następnie sztywne białko i na koniec dekoruję kolorową posypką. Wtedy to ma taki bardzo ładny wygląd, właśnie wielkanocny, wiosenny. Te kolory tak mi się właśnie kojarzą. No i to wszystko. Wydaje mi się, że taka kawa z deserem 2 w 1 to ciekawa propozycja na podanie dla gości podczas na przykład świąt wielkanocnych. Napiszcie, co o tym myślicie, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, buziaki.
Pamiętajcie, aby kliknąć na dzwoneczek, dzięki temu dostaniecie powiadomienie o moim filmiku na telefon lub na e-maila.